Gdyby nasi rządzący Polską dzisiaj byli Polakami, to by się upomnieli o lewą nogę na wschodzie. To upomniał się ktoś o Lwów? O Wilno? O Krzemieniec? O Łuck? Przecież to nigdy nie było ukraińskie. Tam były bagna. My chcemy pokoju, a nie F-35. Po co nam Abrahamsy, jak my mamy Abrahama za ojca? Czy rozumiecie, jakich mamy oszustów?
Czy zawsze będziecie podziwiać wrogów swojego narodu? Czy zawsze będziecie przed nimi się kłaniać, zamiast szukać wsparcia i pociechy u tego, który błogosławi i rządzi prawdziwie? W XIX wieku Polska zachorowała na punkcie Francji. We wszystkich dworkach tak zwanych szanujących się mówiono po francusku. Trepupon potarle. Naszło tyle syfilizmu i chorób do polskich, co tylko wiedzą ci, którzy wyli. Czytałem artykuł ostatnio o Paryżu. Przebrało się dwóch Francuzów, no i napisali ogromny artykuł: w Paryżu łupią cudzoziemców.